Ok, będziemy dzisiaj kończyć giereczkę. I może zaczniemy coś nowego. Apply. Jestem w ostatniej lokacji prawdopodobnie. Dobra, tu skończyłem, tak. Na czym ja skończyłem? Four Kings, talk to King Wradek. Okej. To są jakieś dziwne dźwięki. I nie wiem, czy one są powiązane z tym miejscem, czy tak po prostu są. Więc robimy tak, że sobie tutaj zejdę na dół. Powoli. I będę kminił, skąd one dobiegają. Corpse Bow. Do tego cyklopa wczoraj zaciukałem. Tutaj. Okej. Nie, stąd przyszedłem chyba. O, tak wczoraj skończyłem właśnie grę, że nie wiem, gdzie jestem. Tu ten cyklop śmierdzący. Aż pies do mnie przyszedł. <clears throat> Co tam, piesku? Nie łaskoczesz po nogach. Okej. Że tam muszę wejść, nie? Okej, tu sobie wskoczę. I zobaczymy, gdzie mnie to poprowadzi. Ahoj, przygoda.
Mhm. Okej, zombiaki. To jest chyba dobry znak. To raczej znaczy, że idę w dobrą stronę. Taką mam przynajmniej nadzieję. Dobra. Jakaś tutaj jest lina do przecięcia. Jakieś głosy słyszę. <clears throat> Słyszę głosy, to brzmi dziwnie. A takie głosy słyszę. Dobra. Health potek. Kurwa. Typowo. O, tam można wyżej wejść. Teraz zauważyłem. Okej. Save'ik. To będzie nowa lokacja. Znaczy nowa część lokacji, bo jest save. Znaczy loading, co ja pierdzielę. Za głupoty. Okej. O kurwa. Okej. Zwłoki. Dużo many. Te zwłoki nie są mi potrzebne. Do szczęścia. A, trzeba po prostu przetrwać przez jakiś czas. Okej. Jakiś mecz jest? Bo ktoś drze mordę.
Albo jest awantura na osiedlu, albo jest jakiś mecz. Jedno z dwóch. Nieważne. Niewidzialna ściana, tak. <clears throat> Więcej grzybków. Dobra, trzeba się rozejrzeć tutaj. Jezu, ta tarcza tak... No sporo zasłania. To jest guano? Aha, to jest chyba stalagmit się robi, czy tam stalaktyk. Stalaktyk, nie wiem. Stalagmit, nie wiem, stalaktyki, stalagmity, stalagnaty. Chuj wie, wiem, że się robi. Przecież to nie jest jaskinia jakby naturalna, więc nie wiem, czemu się robi. No, to są schodki zrobione z trumien. <clears throat> Idziemy ich najebać wszystkich. Corpse, corpse, shield. A zobacz, jak to w ogóle wygląda. O, dobra. Same resistance. To są słabiaki na strzała. Jednostrzałowcy. Więcej? Goście. Jestem potężny teraz. Możecie mi naskoczyć. Ty też. Okej. Co to jest? Dźwignia? Nie. Zepsute. Psute. Tego nie otworzę. Walnę save'a.
Mhm.
I see my son has laid his mark upon you. You have my thanks for his freedom.
Nie ma sprawy, wariacie.
Arantir's shackles are undone. I shall help you to deal with this fool who has dared treat the souls of my heirs as slaves. The great peace shall soon be yours.
Aha, to będzie mój ziomek? Dajesz mi zombiaka?
It is a Asha, you have hardly given me a challenge.
Okej, czyli będzie po prostu pomagać, na to wygląda. W porządku. Nie wiem, tylko czemu on wygląda tak samo jak przeciwnicy moi. Uznaję to za trochę słabe, że nie jestem w stanie odróżnić. Chyba że to nie byli moi przeciwnicy. Antidotum potrzebuję. To chyba nie byli moi przeciwnicy. Nie no, to jest mój przeciwnik. Chyba zjebałem. Chyba oni byli ze mną. Objective done. A nie. Okej, w porządku, to byli ci lisze. <clears throat> Czwórka ich. Kurwa, nic nie widać. Aha, okej. Wielkie kamienie. Wielkie kamienie zagłady. A masz. Szczurze lądowy. Potion.
<clears throat> No bez lockpickingu ja chyba teraz żadnej skrzynki nie mogę otworzyć. Tak to wygląda. Zejdziemy sobie szybko na dół.
Did I don't?
No i proste.
Soul Asher has sent here by.
Longsword. Mam nadzieję, że jakaś ostatnia arena z bossem będzie epicka. <clears throat>
There it is. The Skull of Shadows. It's our last hope. We must take it back. Don't let it corrupt yourself.
Czymś tak nagle z dupy tu pojawiłeś w ogóle? What the hell?
Find its lure. Arantir cannot vanquish the two of us.
A, to jest tu. Mhm. Do góry jakoś muszę wejść. Ciekawe jak. Na pewno nie używając łuku.
Jeszcze wyżej? Instrukcje są niejasne. Aha, Liana się z kimś kurde klepie. Zaraz zdechnie i przegram.
There it is, Serac. The Skull of Shadows.
Cześć, Liana.
It's our last hope. We must take it back. Don't let it corrupt you, Serac. Fight its lure. Arantir cannot vanquish the two of us.
<clears throat> Dobra.
Arantir!
Chodź tu, skurwysynku.
It's over.
Never shall one of... I see you have grown considerably since our last discussion. But you have her to help you. So in the interest of fair play, I shall also summon an ally. And so we come to this. My centuries of effort and your scant 2 decades of life as a demonic dilettante. Ironic, no. Try to understand, demon spawn. Mage or necromancer, light or death, these are two sides of the same coin.
Dobra, gdzie ten demon?
But demons, the magics of Urgash and Chaos, they are pure destruction, the negation of all that exists.
To ten demon? No on jest smokiem, tak? W takich przypadkach, jak demon jest smokiem...
And you, the ultimate abomination with two souls, two hearts, two heads.
O! Jest na ziemi!
One foot here and one in hell. I will never permit you.
Drugi? No to chodź tu, frajerska chmuro.
Lądujesz dzisiaj? No, epicka walka. <clears throat>
There are none left to seal away your father. You have beaten me.
Napierdalam cię.
No! We'll find a way to avoid his prophecies of doom and death.
My son, you have become more than I had hoped. Ah, the blood that shall flow, the fires that shall rage. Bring me the skull.
Stary, mam cię w dupie, nie? Wyszedłeś po mleko 25 lat temu. Teraz chcę, żebym ci pomógł, co? Kurwa, nigdy.
10 centuries shall the fortress stand, walls of spirit wrapped in walls of fire. And horned lords shall bow their heads to one not yet born of the darkest sire. One century of blood and strife, the moon shall darken and none know why. The resting place at last is found of the seventh who soared so high.
Traitor! You've grown as weak as your mother! Curse you and Isabel for failing me!
Have strength, Sareth! Use some of mine if you must! Ah! Hurry!
Enough! Let the work begun by the seventh dragon be finished, here today, by my hand.
Betrayer! I shall hunt you like the cur that you are, you and your pretty friend!
No, jest ładna, to prawda.
Remember that. I am ancient and patient. One day I will be free, and I will teach you the full measure of agony!
From greed or fear, he will decide, the Chained One is left alone. The relic's power yet untapped, and Ashan's fate still yet unknown.
I tyle? Powiem tak, no kurczę. Gra jest mega spoko. Zestarzyła się bardzo dobrze. Co prawda te walki są giga proste. Też się nie oszukujmy. Ale obstawiam, że to jest kwestia tego, że jest po prostu gra stara. No trochę szkoda, że ta ostatnia walka wyglądała w ten sposób. W sensie... Wydaje mi się, że jak już zdobędziesz ten miecz, to twoja postać jest kurde OP. Zabijanie tych smoków to było po prostu 4 razy kliknięcie ataku. Wszystko dało się blokować tarczą. No i przede wszystkim... No nie było możliwości walki z ojcem, tylko była cutscenka. Ale gra dobra, podobała mi się bardzo, podobała mi się. Może kiedyś wrócę, albo nigdy, kto wie. <clears throat> Szybki reset streamka w takim razie.